Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak głośny może być dźwięk pękającego zaufania? To nie jest odgłos pioruna czy tłuczonego szkła. To przerażająca, druzgocąca cisza, która zapada w sercu, kiedy osoba, której oddałabyś życie bez wahania, patrzy ci prosto w oczy. I kłamie. Moja najlepsza przyjaciółka zdradziła mnie w sposób, którego nigdy nie zapomnę. Nie chodziło o zwykłe kłamstwo czy drobne niedomówienie. To był przemyślany, precyzyjny cios wymierzony w sam środek naszej wieloletniej przyjaźni, który na zawsze zmienił nie tylko moje życie, ale i moje postrzeganie samej siebie. Wyobraźcie sobie, że budzicie się pewnego dnia i nagle wszystko, co uważaliście za najpewniejsze i najprawdziwsze na tym świecie, okazuje się być iluzją. Każde wspólne wspomnienie, każdy sekret powierzony pod osłoną nocy, każde kocham cię, wszystko to zostało zatrute jednym, perfekcyjnie zaplanowanym aktem zdrady. Przez wiele tygodni tonęłam w poczuciu oszołomienia i bólu, zadając sobie w kółko to samo, dręczące pytanie. Dlaczego? Ale dzisiaj, po raz pierwszy, jestem gotowa opowiedzieć całą tę historię. Nie po to, by wywołać litość, ale by pokazać wam, jak wygląda prawdziwe pęknięcie duszy i jak znaleźć siłę, by je poskładać. Zapraszam was do środka tej intymnej, mrocznej i ostatecznie wyzwalającej podróży. Opowiem wam o szczegółach, które bolą do dziś, o znakach, które przeoczyłam i o chwili, w której mój świat runął. To opowieść nie tylko o zdradzie, ale także o nieprawdopodobnej sile, która rodzi się w najciemniejszym momencie życia. Jeśli kiedykolwiek was zawiedli, poczuliście się samotni lub kwestionowaliście swoją wartość, ta historia jest również dla was. Usiądźcie wygodnie, bo to, co zaraz usłyszycie, na zawsze zmieni sposób, w jaki patrzycie na zaufanie i przyjaźń. Moja najlepsza przyjaciółka zdradziła mnie w sposób, którego nigdy nie zapomnę. To nie był zwykły konflikt czy chwilowa niezgoda, która czasem zdarza się między nawet najbliższymi osobami. To było coś głębszego, coś, co podważyło fundamenty każdego wspomnienia. Każdej tajemnicy powierzonej pod osłoną nocy, każdego zawsze możesz na mnie liczyć. Wspominam teraz te wszystkie rozmowy i śmiechy z perspektywy czasu i widzę w nich tylko niewyraźny cień tego, w co tak naiwnie wierzyłam bezwarunkowej przyjaźni. Teraz każdy z tych momentów jest przesiąknięty goryczą i pytaniem, które nieustannie powraca. Od kiedy? Sam moment zdrady był tak banalny, tak trywialny w swojej brutalnej skuteczności.
Nie dowiedziałam się tego przez wielką awanturę czy dramatyczne wyznanie. Było to przypadkowe odkrycie, migawka na ekranie telefonu, która nie była przeznaczona dla moich oczu. To był właśnie ten szczegół, ta zwykła, codzienna forma zdrady, która sprawiła, że cały mój świat się zawalił. Ona wiedziała, że to zobaczę, albo może wcale o tym nie myślała, a ta druga ewentualność jest może nawet gorsza. Byłam dla niej tak nieistotna, że nawet nie zadbała o to, by ukryć swój podwójny żywot. Ta myśl jest jak sztylet. Teraz siedzę w ciszy swojego mieszkania, otoczona pamiątkami po przyjaźni, która okazała się iluzją. Patrzę na zdjęcia w ramkach i nie potrafię już dostrzec na nich radości, tylko perfekcyjnie odgrywane kłamstwo. Najtrudniejsze jest to pustkę, która została po tym, jak wyciągnęłam jej obecność z mojego życia. Usunęłam numer, media społecznościowe, ale nie mogę usunąć nawyku dzielenia się z nią każdą drobnostką. I za każdym razem, gdy coś mi się wydarzy, dobra czy zła, moja dłoń sięga po telefon, by do niej zadzwonić, i wtedy przychodzi otrzeźwienie. To uczucie jest jak fizyczny ból. Najgorsze są noce. To wtedy cisza staje się zbyt głośna, a myśli zbyt natrętne. Leżę w łóżku i odtwarzam w głowie setki scenariuszy, każde nasze spotkanie, każde zdanie, które padło z jej ust, szukając w nich wskazówki, podpowiedzi, której wtedy nie dostrzegłam. Czy to było w jej oczach? Może w niedopowiedzeniu, w wymuszonym uśmiechu? Ta obsesyjna needba. Analiza to mój nowy, wyniszczający rytuał. Pytam siebie, czy byłam aż tak ślepa, czy ona była aż tak dobrą aktorką. I za każdym razem dochodzę do tego samego, bolesnego wniosku. Prawda prawdopodobnie leży gdzieś po środku, a to oznacza, że także ja ponoszę część winy za swoją naiwność. Czasem ogarnia mnie gniew tak palący, że aż dziwię się, iż nie zostawia fizycznych śladów na mojej skórze. Chciałabym jej wysłać pełną jadu wiadomość, wystawić jej haniebną rachunek za wszystkie lata fałszywego wsparcia. Wyobrażam sobie tę konfrontację, swoje podniesione, ale opanowany głos, wypowiadający słowa, które nareszcie oddadzą skalę tego zniszczenia. Ale potem przychodzi zmęczenie. Głęboki, druzgocący smutek, który gasi ten ogień, pozostawiając pojedynie zimny popiół obojętności. Czy cokolwiek, co jej powiem, w ogóle do niej dotrze? Czy cokolwiek ją wzruszy? Podejrzewam, że nie. Jej świat toczy się dalej swoim torem, bez zakłóceń. Powoli, dzień po dniu, uczę się nowego rodzaju samotności. To nie jest już ta sama pustka, Zaczyna ona przybierać formę, staje się przestrzenią, którą stopniowo zagospodarowuję na nowo. To bolesny proces, jak nauka chodzenia po złamanej nodze. Zaczynam dostrzegać, że ta zdrada, choć odebrała mi przyjaciółkę, paradoksalnie dała mi coś innego, brutalną, okrutną lekcję o zaufaniu i granicach. Wiem, że ścieżka do jakiegokolwiek rodzaju przebaczenia, nie dla niej, ale dla mojego własnego spokoju, jest jeszcze bardzo długa. I wiem, że to ja sama będę musiała po niej kroczyć, niosąc ten ciężar, który ona na mnie nałożyła. Minęły tygodnie, a ja wciąż noszę w sobie tę ciszę, która dźwięczy głośniej niż jakikolwiek krzyk. To nieustanne echo zdrady stało się moim cichym towarzyszem, filtrem, przez który patrzę teraz na każdego napotkanego człowieka. Zaczynam kwestionować intencje nawet najżyczliwszych osób, a to jest może największym darem, jaki mi zostawiła ten trujący cień niepewności. Zaufanie, które kiedyś przychodziło mi tak naturalnie, jak oddychanie, teraz musi być mozolnie budowane, cegiełka po cegiełce, a i tak zawsze gdzieś z tyłu głowy czai się pytanie, a co jeśli znowu? Ona nie tylko zabrała przyjaźń, zabrała mi poczucie bezpieczeństwa w relacjach z innymi. Jednak w tej całej ciemności zaczynam dostrzegać pierwsze, nieśmiałe przebłyski czegoś innego. To nie jest jeszcze nadzieja, nie daj Boże, to raczej zaciekawienie. Ciekawość, kim jestem poza byciem tym zdradzonym, zranionym przyjacielem. To tożsamość, którą nosiłam przez lata, a która nagle okazała się być zbudowana na kruchym fundamencie. Teraz, gdy ten fundament runął, pozostał goły grunt. I choć jest pusty i surowy, to jest mój. Nikt mi go nie ufundował, nikt na nim nie postawił fałszywego pomnika przyjaźni. To przerażające, ale i wyzwalające. To jedyna rzecz, której ona nie może mi odebrać. Mój spokój nie jest oznaką zapomnienia czy wybaczenia. To raczej strategiczny rozejm. Zawarty sama ze sobą. To uznanie, że walka z przeszłością to jak boks z mgłą wyczerpuje i nie przynosi rozstrzygnięcia. Energia, którą marnowałam na odtwarzanie tamtego dnia w kółko, powoli zaczyna być redirektowana. Nie wiem jeszcze, w co się zamieni, ale czuję jej ciche pulsowanie. To nie jest już bierna rezygnacja, ale świadoma decyzja, by nie pozwolić jej definiować mojego całego życia. Być może największą zemstą nie będzie mój gniew, ale mój spokój. Być może najdotkliwszym ciosem, jaki mogę jej zadać, jest po prostu dalej żyć i to dobrze, bez niej.
Wspomnienia są teraz jak cienie na ścianie rozmyte, zniekształcone, ale wciąż obecne. Czasem, gdy mijam miejsca, które kiedyś należały do nas, czuję ukłucie, ale już nie przeszywający ból. To dziwne uczucie, jakbym patrzyła na swoją przeszłość przez grubą szybę. Widzę kształty, rozpoznaję emocje, ale są one stłumione, oddalone. Zdaję sobie sprawę, że ta zdrada na zawsze zmieniła ścieżkę mojego życia, zmusiła do skrętów w nieznanym kierunku. I choć nadal noszę w sobie tę historię, to przestaje być ona centralnym punktem mojego istnienia. Staje się rozdziałem, a nie całą książką. To ona napisała go zdradą, ale to ja decyduję, jak brzmią kolejne strony. Pojawia się nowa, nieoczekiwana emocja, ciekawość. Ciekawość, co przyniesie jutro, bez ciężaru jej oczekiwań i mojej naiwnej wiary. Zaczynam na nowo odkrywać drobne przyjemności, smak kawy w samotności, która już nie jest samotnością, a wyborem. Ulubioną piosenkę, która nie jest już przesiąknięta wspólnymi wspomnieniami. To mozolne budowanie nowego krajobrazu życia, cegiełka po cegiełce. I choć wciąż jestem ostrożna, to gdzieś w głębi serca rodzi się mała, nieśmiała iskierka czegoś, co może kiedyś przerodzić się w nadzieję. Nadzieję, że zaufanie to most, który można zbudować od nowa, nawet jeśli raz się zawalił. Ten proces jest jak nauka nowego języka, języka własnych granic i szacunku do siebie. Każdego dnia uczę się nowych słów, takich jak asertywność i samowystarczalność. I choć wciąż czasem potykam się o milczenie, które po sobie zostawiła, to już wiem, że to milczenie nie definiuje mojej wartości. A jeśli moja historia choć trochę cię poruszyła, jeśli chcesz towarzyszyć mi w tej niełatwej, ale autentycznej podróży przez uczucia, zapraszam cię serdecznie na mój kanał. Kliknij subscribe, aby nie przegapić kolejnych opowieści o tym, jak odnaleźć siłę po burzy. Razem możemy znaleźć światło nawet w najciemniejszych rozdziałach. Czasem, zupełnie niespodziewanie, przychodzi fala gniewu. Nie jest to już jednak ślepa wściekłość, która odbiera dech w piersiach. To bardziej ciche, palące oburzenie nad czystą bezmyślnością tego czynu. Jak można było tak lekką ręką zniszczyć coś, co budowałyśmy latami? Jak można było postawić zwykłą, przyziemną zachciankę ponad lojalnością? To pytanie wciąż nie znajduje odpowiedzi i pewnie nigdy nie znajdzie. Nauczyłam się z tym żyć. Pozwalam tej fali przypłynąć, obejść mnie i odpłynąć, nie dając się jej już porwać. To ona jest gościem, a nie ja jej więźniem. Zaczynam dostrzegać, że ta rana, choć głęboka, nie jest już otwarta. Zabrała ze sobą Fragment mojej naiwności, mojej beztroskiej ufności, ale w zamian zostawiła coś dziwnie cennego, prawdę. Gorzką, okrutną, ale jednak prawdę. I z tej prawdy, jak z żyznej, ale wymagającej gleby, powoli coś nowego wyrasta. To nie jest jeszcze radość, ale już nie jest to tylko smutek. To raczej stan czujnego spokoju, w którym cenię sobie drobne gesty życzliwości od innych, nie oczekując już od razu wiecznej przyjaźni. Patrzę w lustro i widzę inną kobietę. Jej oczy są może mniej naiwne, bardziej zmęczone, ale też głębiej osadzone w rzeczywistości. Uśmiech nie przychodzi już tak łatwo, ale kiedy już się pojawia, jest bardziej autentyczny, wywalczony. Wiem, że blizna po tej zdradzie zostanie ze mną na zawsze, będzie częścią mojej mapy. Ale już jej nie dotykam z przerażeniem. To już nie jest znak hańby, a raczej przypomnienie, że przetrwałam. Że pomimo wszystko nadal tu jestem. I to moja obecność, mój spokój jest cichym, ale najwłaściwszym zakończeniem tej historii. Teraz, z pewnej perspektywy, które dał mi czas, zaczynam widzieć tę sytuację nie tylko jako akt zdrady, ale jako moment totalnego załamania się pewnego porządku świata. To, co było trwałe i niezmienne, okazało się kruche jak szkło. I choć ból powoli przekształca się w ciche zrozumienie, to zostaje we mnie pewien rodzaj tęsknoty nie za nią, ale za tą wiarą, którą kiedyś miałam. Za tą łatwością, z jaką otwierałam swoje serce, nie podejrzewając, że może to być broń przeciwko mnie. To uczucie jest jak cień, który towarzyszy mi nawet w najjaśniejsze dni, przypominając, że nic nie jest dane na zawsze. Zdarzają się jednak chwile, w których ta cała historia wydaje mi się nagle bardzo odległa. Jakbym czytała powieść, której znam zakończenie, ale która nie porusza mnie już tak głęboko. W tych momentach moje życie toczy się swoim rytmem, wypełnione zwykłymi, codziennymi sprawami, które nie mają nic wspólnego z tamtym bólem. To jest może największe zwycięstwo te godziny, a nawet całe dni, kiedy po prostu żyję, nie myśląc o tym, co się stało. Kiedy śmiech przychodzi naturalnie, a smutek jest tylko przelotnym gościem, a nie stałym lokatorem duszy. Myślę czasem, co by było, gdybyśmy spotkały się teraz, przypadkiem, na ulicy. Czy dostrzegłabym na jej twarzy ślad wyrzutów sumienia? Czy moje serce zaczęłoby walić jak młot? Czy powiedziałabym coś, czy minęłabym ją obojętnie, jak obcą? Nie mam odpowiedzi na te pytania. I powoli uczę się akceptować to, że niektóre pytania pozostaną bez odpowiedzi.
Moja droga do siebie nie wymaga już zrozumienia jej motywów. Wymaga tylko ode mnie kroku naprzód każdego dnia z tą świadomością, że przetrwałam coś, co miało mnie złamać. I to wystarczy. Cisza po tym wszystkim stała się najgłośniejszym dźwiękiem, jaki znam. To nie jest zwykły brak słów, to gęsta, ciężka materia, w której tonie każda próba zrozumienia. I w tej ciszy rodzi się coś nowego, coś mrocznego i niebezpiecznego, pragnienie konfrontacji. Nie gwałtownej, niepełnej krzyków, ale zimnej i ostatecznej. Wyobrażam sobie tę scenę w kółko. Jak nakręconą taśmę. Stałabym przed nią absolutnie spokojna, a moje oczy, pozbawione już łez, mówiłyby wszystko. Zapytałabym tylko, dlaczego, nie po to, by usłyszeć odpowiedź, ale by zobaczyć panikę w jej wzroku, by zmusić ją do spojrzenia na ruinę, którą po sobie pozostawiła. To pragnienie jest jak ostrze, które ćwiczę w myślach, by być gotową. Ten spokój, który tak mozolnie budowałam, zaczyna pękać pod naporem nagromadzonych emocji. To już nie jest smutek, to jest głęboka, żarłoczna wściekłość, która domaga się ujścia. Czuję ją w każdej komórce swojego ciała jak prąd. Ona żyje swoim życiem. Beztroska, podczas gdy ja dźwigam ciężar jej wyboru. Myśl o tej niesprawiedliwości jest nie do zniesienia. Chcę, żeby choć przez ułamek sekundy poczuła to samo przerażenie i osamotnienie, które były moim chlebem powszednim przez te wszystkie tygodnie. Chcę, żeby zobaczyła, że jej czyn miał twarz, imię i głębokie rany, które nigdy do końca nie znikną. I wiem, że to moment przełomowy. Stoję na krawędzi, gdzie spotyka się ból z siłą. Decyzja, którą teraz podejmę, ukształtuje wszystko. Czy pozwolę, by ten gniew mnie zdefiniował, by zamienił mnie w kogoś, kogo nie rozpoznaję? Czy może wykorzystam tę burzę jako paliwo, by odciąć się ostatecznie i iść dalej, cięższa o tę trudną lekcję, ale nie złamana? To nie jest już opowieść o zdradzie. To opowieść o tym, co robimy, kiedy już nie mamy siły, a jednak musimy znaleźć jej odrobinę. To bitwa, której nikt nie widzi, a której stawką jest moja dusza. I wiem, że wyjdę z niej, ale już nigdy taka sama. Wspomnienia są teraz jak cienie na ścianie rozmyte, zniekształcone, ale wciąż obecne. Czasem, gdy mijam miejsca, które kiedyś należały do nas, czuję ukłucie, ale już nie przeszywający ból. To dziwne uczucie, jakbym patrzyła na swoją przeszłość przez grubą szybę. Widzę kształty, rozpoznaję emocje, ale są one stłumione, oddalone. Zdaję sobie sprawę, że ta zdrada na zawsze zmieniła ścieżkę mojego życia, zmusiła do skrętów w nieznanym kierunku. I choć nadal noszę w sobie tę historię, to przestaje być ona centralnym punktem mojego istnienia. Staje się rozdziałem, a nie całą książką. To ona napisała go zdradą, ale to ja decyduję, jak brzmią kolejne strony. Pojawia się nowa, nieoczekiwana emocja, ciekawość. Ciekawość, co przyniesie jutro, bez ciężaru jej oczekiwań i mojej naiwnej wiary. Zaczynam na nowo odkrywać drobne przyjemności, smak kawy w samotności, która już nie jest samotnością, a wyborem. Ulubioną piosenkę, która nie jest już przesiąknięta wspólnymi wspomnieniami. To mozolne budowanie nowego krajobrazu życia, cegiełka po cegiełce. I choć wciąż jestem ostrożna, to gdzieś w głębi serca rodzi się mała, nieśmiała iskierka czegoś, co może kiedyś przerodzić się w nadzieję. Nadzieję, że zaufanie to most, który można zbudować od nowa, nawet jeśli raz się zawalił. Ten proces jest jak nauka nowego języka, języka własnych granic i szacunku do siebie. Każdego dnia uczę się nowych słów, takich jak asertywność i samowystarczalność. I choć wciąż czasem potykam się o milczenie, które po sobie zostawiła, to już wiem, że to milczenie nie definiuje mojej wartości. A jeśli moja historia choć trochę cię poruszyła, jeśli chcesz towarzyszyć mi w tej niełatwej, ale autentycznej podróży przez uczucia, zapraszam cię serdecznie na mój kanał. Kliknij subscribe, aby nie przegapić kolejnych opowieści o tym, jak odnaleźć siłę po burzy. Razem możemy znaleźć światło nawet w najciemniejszych rozdziałach. Czasem, zupełnie niespodziewanie, przychodzi fala gniewu. Nie jest to już jednak ślepa wściekłość, która odbiera dech w piersiach. To bardziej ciche, palące oburzenie nad czystą bezmyślnością tego czynu. Jak można było tak lekką ręką zniszczyć coś, co budowałyśmy latami? Jak można było postawić zwykłą, przyziemną zachciankę ponad lojalnością? To pytanie wciąż nie znajduje odpowiedzi i pewnie nigdy nie znajdzie. Nauczyłam się z tym żyć. Pozwalam tej fali przypłynąć, obejść mnie i odpłynąć, nie dając się jej już porwać. To ona jest gościem, a nie ja jej więźniem. Zaczynam dostrzegać, że ta rana, choć głęboka, nie jest już otwarta. Zabrała ze sobą fragment mojej naiwności, mojej beztroskiej ufności, ale w zamian zostawiła coś dziwnie cennego, prawdę. Gorzką, okrutną, ale jednak prawdę. I z tej prawdy, jak z żyznej, ale wymagającej gleby, powoli coś nowego wyrasta.
To nie jest jeszcze radość, ale już nie jest to tylko smutek. To raczej stan czujnego spokoju, w którym cenię sobie drobne gesty życzliwości od innych, nie oczekując już od razu wiecznej przyjaźni. Patrzę w lustro i widzę inną kobietę. Jej oczy są może mniej naiwne, bardziej zmęczone, ale też głębiej osadzone w rzeczywistości. Uśmiech nie przychodzi już tak łatwo, ale kiedy już się pojawia, jest bardziej autentyczny, wywalczony. Wiem, że blizna po tej zdradzie zostanie ze mną na zawsze, będzie częścią mojej mapy. Ale już jej nie dotykam z przerażeniem. To już nie jest znak hańby, a raczej przypomnienie, że przetrwałam. Że pomimo wszystko nadal tu jestem. I to moja obecność, mój spokój jest cichym, ale najwłaściwszym zakończeniem tej historii. Teraz, z pewnej perspektywy, które dał mi czas, zaczynam widzieć tę sytuację nie tylko jako akt zdrady, ale jako moment totalnego załamania się pewnego porządku świata. To, co było trwałe i niezmienne, okazało się kruche jak szkło. I choć ból powoli przekształca się w ciche zrozumienie, to zostaje we mnie pewien rodzaj tęsknoty nie za nią, ale za tą wiarą, którą kiedyś miałam. Za tą łatwością, z jaką otwierałam swoje serce, nie podejrzewając, że może to być broń przeciwko mnie. To uczucie jest jak cień, który towarzyszy mi nawet w najjaśniejsze dni, przypominając, że nic nie jest dane na zawsze. Zdarzają się jednak chwile, w których ta cała historia wydaje mi się nagle bardzo odległa. Jakbym czytała powieść, której znam zakończenie, ale która nie porusza mnie już tak głęboko. W tych momentach moje życie toczy się swoim rytmem, wypełnione zwykłymi, codziennymi sprawami, które nie mają nic wspólnego z tamtym bólem. To jest może największe zwycięstwo te godziny, a nawet całe dni, kiedy po prostu żyję, nie myśląc o tym, co się stało. Kiedy śmiech przychodzi naturalnie, a smutek jest tylko przelotnym gościem, a nie stałym lokatorem duszy. Myślę czasem, co by było, gdybyśmy spotkały się teraz, przypadkiem, na ulicy. Czy dostrzegłabym na jej twarzy ślad wyrzutów sumienia? Czy moje serce zaczęłoby walić jak młot? Czy powiedziałabym coś, czy minęłabym ją obojętnie, jak obcą? Nie mam odpowiedzi na te pytania. I powoli uczę się akceptować to, że niektóre pytania pozostaną bez odpowiedzi. Moja droga do siebie nie wymaga już zrozumienia jej motywów. Wymaga tylko ode mnie kroku naprzód każdego dnia z tą świadomością, że przetrwałam coś, co miało mnie złamać. I to wystarczy. Cisza po tym wszystkim stała się najgłośniejszym dźwiękiem, jaki znam. To nie jest zwykły brak słów, to gęsta, ciężka materia, w której tonie każda próba zrozumienia. I w tej ciszy Rodzi się coś nowego, coś mrocznego i niebezpiecznego, pragnienie konfrontacji. Nie gwałtownej, niepełnej krzyków, ale zimnej i ostatecznej. Wyobrażam sobie tę scenę w kółko. Jak nakręconą taśmę. Stałabym przed nią absolutnie spokojna, a moje oczy, pozbawione już łez, mówiłyby wszystko. Zapytałabym tylko, dlaczego, nie po to, by usłyszeć odpowiedź, ale by zobaczyć panikę w jej wzroku, by zmusić ją do spojrzenia na ruinę, którą po sobie pozostawiła. To pragnienie jest jak ostrze, które ćwiczę w myślach, by być gotową. Ten spokój, który tak mozolnie budowałam, zaczyna pękać pod naporem nagromadzonych emocji. To już nie jest smutek, to jest głęboka, żarłoczna wściekłość, która domaga się ujścia. Czuję ją w każdej komórce swojego ciała, jak prąd. Ona żyje swoim życiem. Beztroska, podczas gdy ja dźwigam ciężar jej wyboru. Myśl o tej niesprawiedliwości jest nie do zniesienia. Chcę, żeby choć przez ułamek sekundy poczuła to samo przerażenie i osamotnienie, które były moim chlebem powszednim przez te wszystkie tygodnie. Chcę, żeby zobaczyła, że jej czyn miał twarz, imię i głębokie rany, które nigdy do końca nie znikną. I wiem, że to moment przełomowy. Stoję na krawędzi, gdzie spotyka się ból z siłą. Decyzja, którą teraz podejmę, ukształtuje wszystko. Czy pozwolę, by ten gniew mnie zdefiniował, by zamienił mnie w kogoś, kogo nie rozpoznaję? Czy może wykorzystam tę burzę jako paliwo, by odciąć się ostatecznie i iść dalej, cięższa o tę trudną lekcję, ale nie złamana? To nie jest już opowieść o zdradzie. To opowieść o tym, co robimy, kiedy już nie mamy siły, a jednak musimy znaleźć jej odrobinę. To bitwa, której nikt nie widzi, a której stawką jest moja dusza. I wiem, że wyjdę z niej, ale już nigdy taka sama.